dziesięć megaigreja, które zniekształcają Biblię. Czy idziesz do jednego z nich? Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy to, co słyszysz w kościele, jest tak naprawdę zgodnie z Biblią? W dzisiejszych czasach wiele megamiarowych, tych z tysiącami ludzi, pokazami świetlnymi, słynnymi pasterzami, a nawet sklepami produktowymi, uczy rzeczy, które nie uderzają tego, co powiedzieli Jezus i apostołowie. Nie chodzi o to, by być przeciw wielkim lub współczesnym kościołem, ale weryfikowanie, czy nauczanie jest wierne Słowom Bożemu. Wyobraź sobie, że idziesz do lekarza, a on przepisuje lek na ból głowy, ale w rzeczywistości jest to syrop na kaszel. Możesz mu zaufać, ale leczenie nie zadziała i może nawet się pogorszyć. Z Biblią jest podobne. Jeśli pastor zniekształca to, co jest napisane, twoja wiara może zachorować bez uświadomienia sobie. W tym tekście pokażemy dziesięć znaków, że megaigreja może uczyć niewłaściwych rzeczy, wykorzystując codzienne przykłady, aby zrozumieć łatwe. Nie chodzi o to, aby nikogo osądzać, ale abyś wszystko przetestować, ponieważ sama Biblia rządzi pierwszy Tesaloniczan godzina piąta dwadzieścia jeden i nie oszukiwać. Pierwsze, Bóg chce, żebyś się wzbogacił, teologia dobrobytu. To, co mówią, jeśli dużo przekazasz Kościołowi, Bóg da ci nowy samochód, dom lub lepszą pracę. Kto jest biedny, ponieważ nie ma wiary. Co mówi Biblia? Jezus powiedział, że wielbłądowi łatwiej przejść przez dno igły niż bogaty człowiek wsiąka do Królestwa Bożego, M T godzina dziewiętnasta dwadzieścia cztery. Nie potępił bogactwa, ale ostrzegł, że miłość do pieniędzy jest niebezpieczna, pierwszy Tymoteusza godzina szósta dziesięć. Paul, jeden z największych chrześcijańskich przywódców, pracował jako producent namiotu, aby się utrzymać, D Z osiemnaście, trzy i nie był bogaty. Praktyczny przykład. Wyobraź sobie pastorę, który mieszka w rezydencji, schodzi i prosi wiernych o przekazanie wynagrodzenia miesiąca na błogosławieństwo królestwa. Tymczasem społeczność nie ma pomocy dla bezrobotnych lub chorych. To nie wygląda dobrze, prawda? Zapytaj, czy twój kościół uczy, jakie pieniądze są znakiem Bożego błogosławieństwa? Lub że ci, którzy cierpią, są dlatego, że nie modlą się dobrze. Ostrożny. Drugie, Jezus nigdy nie mówił o grzechu, unikaj mówienia o tym, co jest nie tak. To, co mówią, Bóg jest miłością, więc bez względu na to, jak żyjesz. Nie musisz żałować, po prostu bądź szczęśliwy. Co mówi Biblia? Jezus dużo mówił o grzechu, Jan godzina ósma jedenaście, Łukasza trzynaście, trzy. Wybaczył, ale powiedział także, idź i już nie. Paweł wymienił kilka niewłaściwych zachowań, pierwszy Koryntian sześć, dziewiątego października i powiedział, że ci, którzy tak żyją, nie odziedziczą Królestwa Bożego. Praktyczny przykład, to jest jak nauczyciel, który tylko chwali ucznia, ale nigdy nie koryguje błędów. Uczeń pomyśli, że idzie dobrze, ale w teście. Bóg nas kocha, ale też chce, abyśmy zmienili to, co jest nie tak. Zapytaj, czy twój kościół unika mówienia o grzechu, pokucie lub osądu. Po prostu mów o miłości i sukcesie.
To może być znak ostrzegawczy. Trzecie, pastor jest prawie Bogiem, kult osobowości. To, co mówią, nasz przywódca jest namaszczony, nie może popełnić błędu. Kto jest przeciwko Bogu? Co mówi Biblia? Wszyscy przywódcy muszą zostać przetestowani, jeden Jana cztery, jeden. Nawet Piotr, jeden z głównych apostołów, został upomniany przez Pawła, gdy opuścił Galacjan dwa, jedenaście do czternastu. W Biblii nikt nie jest nieomylny, tylko Bóg. Praktyczny przykład. Wyobraź sobie trenera piłki nożnej, który wymaga od wszystkich zawodników pocałowania podłogi tam, gdzie się robi. Jeśli ktoś się nie zgadza, zostanie wydalony z zespołu. To nie jest przywództwo, to bałwochwalstwo. Zapytaj, w twoim kościele, czy pastor jest traktowany jak superbohater? Czy ludzie boją się pytania? To nie jest zdrowe. Czwarte, Biblia jest trudna, wyjaśnijmy, nie zachęcaj do czytania samego. Co mówią, nie trzeba czytać Biblii w domu, mamy tutaj odpowiednią interpretację. Co mówi Biblia? Berean byli chwalone, ponieważ codziennie badali Pismo Święte, aby sprawdzić, czy Paweł mówił D Z godzina siedemnasta jedenaście. Bóg chce, aby każdy studiował dwa Tymoteusza godzina druga piętnaście. Praktyczny przykład to jak sprzedawca, który mówi, nie musisz czytać umowy, zaufaj mi. Jeśli podpiszesz bez czytania, możesz się złe. Z Biblią jest to samo, musisz sprawdzić. Zapytaj, czy twój kościół zniechęca cię do samotnego czytania Biblii? Lub po prostu daj luźne wersety, aby udowodnić, czego chcą. Czekać na dalsze informacje. Piąte, jeśli nie masz dziesięciny, Bóg cię przeklął, szantaż finansowy. To, co mówią, kto nie czuje, że kradnie od Boga i będzie cierpieć. Biblia mówi, dziesięcinę w Starym Testamencie było wsparcie lewitów, kapłanów i biednych powtórzonego prawa czternaście, dwadzieścia osiem do dwudziestu dziewięciu. Jezus nigdy nie zmusił nikogo do zdziesiątkowania, M. Rozmawiałem z nimi, aby dać z radością dwa Koryntian dziewięć, siedem. Dzisiaj nie są nas zaoszczędzone przez pieniądze, ale łaską Efezjan dwa, osiem do dziewięciu. Praktyczny przykład to jak kolekcjoner, który puka do twoich drzwi i mówi, jeśli nie zapłacisz teraz, twoja rodzina zachoruje. To jest wymuszenie, a nie biblijne nauczanie. Zapytaj, czy twój kościół zagraża ci przekleństwami, jeśli nie przekazujesz darowizny? Lub naucz, że dawanie jest aktem wdzięczności, a nie obowiązku. Jest różnica. Szóste, wszystkie religie prowadzą do Boga, relatywizm. Co mówią? Nie ma znaczenia, czy jesteś chrześcijaninem, buddyjskim czy muzułmaninem, wszyscy przychodzą do nieba. Co mówi Biblia? Jezus powiedział, jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca oprócz mnie, Jana czternaście, sześć. Piotr stwierdził, że nie ma innej nazwy, pod którą możemy zostać zbawione, D Z godzina czwarta dwanaście.
Praktyczny przykład, wyobraź sobie G P S, który mówi, wszystkie drogi zajmują to samo miejsce. Jeśli podążysz niewłaściwą drogą, zgubisz się. Z zbawieniem jest tak, tylko Jezus jest drogą. Pytanie do ciebie, czy twój Kościół unika mówienia, że Jezus jest jedynym Zbawicielem? Jeśli tak, uczy czegoś innego niż Biblia. Siódme, cuda cały czas, a jeśli tak się nie stanie, to brak wiary. To, co mówią, jeśli nie jesteś uzdrowiony, to dlatego, że nie uwierzyło wystarczająco. Co mówi Biblia? Bóg może robić cuda, ale nie jest to maszyna uzdrawiająca. Paweł miał cierń w ciele, który nie został zabrany, mimo że pyta o dwa Koryntian dwanaście, siedem do dziewięć. Czasami Bóg mówi, moja łaska wystarczy. Praktyczny przykład, to jak lekarz, który obiecuje wyleczyć sto procent pacjentów, ale kiedy ktoś umrze, mówi, że rodzina nie modliła się dobrze. To jest obwinianie ofiary. Zapytaj, czy twój Kościół obiecuje cuda? A może uczy, że Bóg działa w jego czasach? Uważaj na fałszywe obietnice. Ósme, nie trzeba chodzić do kościoła, oglądać online Kościół jako produkt konsumencki. To, co mówią, nie musisz się gromadzić, po prostu śledzić nasze usługi internetowe i kupić nasze kursy. Co mówi Biblia? Biblia nie musi porzucić spotkania braci Hebrajczyków godzina dziesiąta dwadzieścia pięć. Kościół nie jest programem, jest to ciało, w którym każdy ma swoją funkcję, jeden Koryntian dwanaście, dwanaście do dwadzieścia siedem. Praktyczny przykład to jak drużyna piłkarska, w której gracze oglądają tylko gry w telewizji. Nie ma szkolenia, jedności, wzrostu. Kościół potrzebuje prawdziwego związku. Zapytaj, czy twój Kościół ceni więcej obserwujących online niż społeczność lokalna? To nie jest biblijnie zdrowe. Dziewiąte, polityka i religia nie mieszają się o chyba, że jest po naszej stronie. To, co mówią, nie mów o polityce, ale potem wspieraj kandydatów i partii, jakby to było polecenie Boga. Co mówi Biblia? Musimy modlić się za władców, pierwszy Tymoteusza dwa, jeden do dwóch i czynić dobro wszystkim, Galacjan godzina szósta dziesięć, ale żadna partia nie jest Królestwem Bożego. Jezus nie był ani lewy, ani prawy, pochodzi z Królestwa Niebieskiego. Praktyczny przykład to jak sędzia, który mówi jestem bezstronny, ale daje tylko zdanie z jednej strony. Kościół nie może być częściowy. Zapytaj, czy twój Kościół łączy wiarę z polityką partii? Lub naucz się kochać i służyć wszystkim, niezależnie od opinii. Dziesiąte, jeśli tu odejdziesz, stracisz zbawienie, kontrola emocjonalna.
Co mówią, jeśli opuścisz ten kościół, Bóg cię porzuci. Co mówi Biblia? Zbawienie nie zależy od wyznania, ale od wiary w Chrystusa, Efezjan dwa, osiem do dziewięć. Paweł był szczęśliwy, gdy ludzie wyszli, by głosić Ewangelii, nawet z niewłaściwymi motywacjami, Filipian jeden, piętnaście do osiemnastu. Praktyczny przykład to jak zazdrosny chłopak, który mówi, jeśli mnie opuścisz, nikt inny cię nie pokocha. To nie jest miłość, to manipulacja. Zapytaj, czy twój kościół grozi, że pomyślisz o odejściu. To nie jest Boga. Ostateczne podsumowanie, jak wiedzieć, czy twój kościół jest na dobrej drodze? Nie dlatego, że kościół jest duży, nowoczesny lub znany, jest złe. Problem polega na tym, kiedy. Pierwsze, wymień Boga na pieniądze, teologia dobrobytu. Drugie, unikaj mówienia o grzechu i pokucie. Trzecie, bałdodawca pastore, jakby to był Bóg. Czwarte, nie zachęca do samodzielnego czytania Biblii. Piąte, użyj szantażu z dziesiętliwością i ofertami. Szóste, mówi, że wszystkie religie są równe. Siódme, obiecuje gwarantowane cuda. Ósme, preferuje obserwujących online niż prawdziwa społeczność. Dziewiąte, wymieszaj wiarę z polityką partii. Dziesiąte, kontroluje ludzi w strachu i poczuciu winy. Co robić? Przeczytaj Biblię, zacznij od Ewangelii, Matthew, Mark, Luke, Jan. Porównaj to, co pastor mówi do tego, co jest napisane. Ruda z prośbą o rozeznanie, Jakub jeden, pięć. Nie bój się kwestionować i Berim to zrobili. Jeśli coś jest nie tak, wyjdź mądrze. Musisz walczyć, po prostu nie uczestniczyć w błędach. Bóg nie chce, żebyś został oszukany. Chce, żebyś go naprawdę znał, Jan siedemnaście, trzy. Jeśli twój kościół uczy różnych rzeczy niż Jezus i apostołowie, nadszedł czas, aby przemyśleć. Pamiętaj, sprawdź wszystko i zachowaj to, co jest dobre. jeden Tesaloniczan godzina piąta dwadzieścia jeden. Wasza wiara jest zbyt cenna, aby pozostawić go w rękach tych, którzy zniekształcają prawdę. Teraz możesz się zastanawiać, ale skąd mam wiedzieć, czy mój kościół zniekształca Biblię? Czasami wydaje się to tak normalne, odpowiedź jest prosta. Zwróć uwagę na znaki. Tak jak zepsute jedzenie ma zły zapach lub smak, Kościół, który odbiega od ścieżki Jezusa, daje jasne znaki. Zobaczmy kilka praktycznych przykładów, aby lepiej zidentyfikować. Pierwsze, pieniądze są ważniejsze niż ludzie. Jeśli Kościół żyje z prośbą o darowizny, mówiąc o siewce do czerpania, oferta wiary lub dziesięcinę jako obowiązek otrzymywania błogosławieństw, podejrzewa. Jezus nigdy nie obciążał nikogo od nikogo. Uzdrowił, karmił i uczył za darmo. Kiedy uczniowie próbowali sprzedać moc Boga, dzieć godzina ósma dwadzieścia, Peter był trudny, twoje pieniądze gubią się z tobą. Kościół, który naciska na pieniądze, nie podąża za Jezusem, podąża za pieniędzmi. Drugi pastor wygląda jak superbohater.
Jeśli przywódca jest traktowany tak, jakby był nieomylny, jeśli nikt nie może go przesłuchać, jeśli żyje w luksusie, gdy członkowie zasadzają potrzeby, nie jest to Boga. Jezus umył stopy uczniów Jan trzynaście i powiedział: wśród was nie powinien być taki, Mateusza godzina dwudziesta dwadzieścia sześć. Prawdziwy pastor służy, nie jest podawany. Jeśli wymaga kultu, importowanego samochodu lub odrzutowca, zachowuje się jak faryzeusze Jezus krytykowali Mateusza dwadzieścia trzy, pięć do siedem. Trzecie przesłanie zawsze dotyczy dobrobytu, nigdy o poświęceniu. Jeśli słyszysz tylko o wygranej w życiu, byciu bogatym, odniesie sukcesy i nigdy o kochaniu innych, wybaczaniu, pomaganiu biednym lub noszeniu krzyża, coś jest nie tak. Jezus mówił bardziej o wyrzeczenia się niż wygraniu, Łukasza godzina dziewiąta dwadzieścia trzy. Pochwalił biedną wdowę, która dała wszystko, co miał, M K dwanaście, czterdzieści jeden do czterdzieści cztery, a nie bogatych, którzy zostali. Kościół, który obiecuje jedynie materialne korzyści, jest sprzedaż fałszywej Ewangelii. Czwarty strach i poczucie winy są używane do kontrolowania. Jeśli wyjdziesz z kultów, czując się gorzej niż kiedy przybyłeś, boisz się demonów, kar, nie będąc wystarczająco świętym, uważaj. Jezus przyszedł do uwolnienia, a nie uciskać, Łukasza godzina czwarta osiemnaście. Zadzwonił do zmęczenia, aby odpocząć, Mateusz godzina jedenasta dwadzieścia osiem, a nie żyć pod groźbą. Kościół, który żyje w klątwie pokoleniowym, drewnie demonów lub Bóg cię ukarze, jeśli nie dziesięciny, używa strachu jako narzędzia. Bóg jest miłością, jedna Jana cztery, osiem, a nie szantaż. Piąta Biblia jest dopingowana, aby uzasadnić to, czego chce pastor. Jeśli przywódca bierze tutaj wiersz inny i ustanawia nauczanie, którego nikt inny nie rozumie, jest to znak manipulacji. Na przykład Bóg chce, żebyś był bogaty, używając Malekaj godzina trzecia dziesięć, który przemawia z dziesięciny do świątyni, a nie wzbogacając pastorów. Nie krytykuj namaszczonego, zniekształcający Psalm sto pięć, piętnaście, który mówi o prorokach Starego Testamentu, a nie współczesnych pastorach. Bóg da ci cud, jeśli dasz tę ofertę, wymyślanie obietnic, których nie ma w Biblii. Jezus powiedział, że Słowa Bożego nie można złamać, Jana godzina dziesiąta trzydzieści pięć. Jeśli nauczanie nie ma sensu, gdy czytasz samą Biblię, dzieje się tak, ponieważ ktoś wymyśla. Szósty Kościół wygląda bardziej jak program niż miejsce kultu. Jeśli usługi są pełne świateł, fajerwerków, głośnej muzyki do stworzenia klimatu i małej przestrzeni do modlitwy, refleksji lub poważnego nauczania, jest to problem. Wczesny Kościół zgromadził się, aby zostawić chleb, modlić się i uczyć, D Z godzina druga czterdzieści dwa. Nie było słynnego zespołu pastore w designerskich ubraniach. Jeśli nacisk kładziony jest na rozrywkę zamiast transformacji, jest to znak, że coś jest nie na miejscu. Siódme, kto jest postrzegany jako buntownik lub demona. W zdrowym kościele ludzie mogą pytać, kłócić się, a nawet się nie zgadzać z szacunkiem.
Ale w wielu problematycznych megachurchach, które pytania są opodatkowane jako dzielnik, bez wiary lub wroga pracy. Beanowie, chwalowi w Biblii D Z godzina siedemnasta jedenaście, zbadali Pismo Święte, aby sprawdzić, czy Paweł mówił. Jeśli twój kościół na to nie pozwala, nie przestrzega przykładu Biblii. Co teraz zrobić? Jeśli zidentyfikowałeś niektóre z tych znaków, nie panikuj. Ale nie zamykaj też oczu. Oto praktyczne kroki. Pierwszych przestań sfinansuj błąd, jeśli Kościół zniekształca Biblię, N. Wnieść pieniądze. Bóg nie potrzebuje waszej dziesięciny, aby cię pobłogosławić, zobacz historię wdowy biednej w Marka dwunastu. Drugie, szukaj innych chrześcijan, porozmawiaj z zaufanymi ludźmi poza tym kościołem. Czasami ci, którzy są na zewnątrz, widzą lepiej. Trzecie, odwiedź inne kościoły, poszukaj miejsca, w którym Biblia jest nauczana wyraźnie, w którym praktykowana jest miłość i gdzie nie czujesz presji. Czwarte, nie bój się wyjść, wiele osób nie ma lojalności, strachu lub wstydu. Ale Bóg nie chce, abyś został w miejscu, które trzyma cię z dala od Niego. Pamiętaj, opuścić niewłaściwy kościół, nie porzucając wiary, to ratowanie twojej prawdziwej wiary. Bóg nie jest zadowolony z manipulowanych stadów, ale z ludzi, którzy szukają Go w prawdzie. Jan godzina czwarta dwadzieścia trzy. Jeśli twój kościół bardziej interesuje się liczbą, pieniędzmi lub mocą niż z Jezusem, nadszedł czas, aby podążać za przykładem wczesnych chrześcijan. Posłucemy Bogu przed ludźmi. D Z godzina piąta dwadzieścia dziewięć. Twoja dusza jest warta więcej niż jakikolwiek kościół. Nie zmieniaj prawdy dla wygody. Teraz możesz się zastanawiać, skąd mam wiedzieć, czy mój kościół zniekształca Biblię? Jakie są lżejsze znaki? Porozmawiajmy o niektórych zachowaniach i naukach, które powinny służyć jako czerwony alert. Jeśli rozpoznasz kilka z tych znaków w swoim kościele, nadszedł czas, aby przemyśleć swoją trwałość. Pierwszy lider jest traktowany jako superbohater lub nietykalny. W wielu mega i greja pastor staje się celebrytą. Ludzie oklaskiwają go jak artysta, jego kazania są sprzedawane jako produkty, a każda krytyka jego jest postrzegana jako atak na Kościół. W Biblii przywódcy są sługami, a nie gwiazdami. Paweł ostrzegł nawet, nikt nie chwarza u ludzi, pierwszy Koryntian godzina trzecia dwadzieścia jeden. Jeśli pastor twojego kościoła jest ważniejszy niż Jezus na scenie, coś jest bardzo nie tak. Przykład, jeśli imię pastora pojawia się bardziej na plakatach niż imię Jezusa lub jeśli ludzie mówią więcej o tym, co powiedział pastor, niż o tym, co mówi Biblia, podejrzany. Drugie przesłanie dotyczy zawsze materiałów dobrobytu, sukcesu i błogosławieństwa. Niech Bóg błogosławi, tak, ale Biblia nigdy nie obiecuje, że wszyscy chrześcijanie będą bogaci lub wolni od kłopotów. Jezus ostrzegł nawet, na świecie będziecie mieli dolegliwości, Jana godzina szesnasta trzydzieści trzy.
Kiedy Kościół mówi tylko o pieniądzach, samochodach, domach i cudach finansowych, sprzedaje fałszywą Ewangelię. Prawdziwa Ewangelia mówi o miłości, poświęceniu, przebaczeniu i nadziei poza rzeczami tego świata. Przykład, jeśli pastor spędza więcej czasu na rozmowie o jak się wzbogacić niż na jak kochać innych lub przezwyciężyć grzech, zniekształca przesłanie Chrystusa. Trzecie, ciągła presja według darowizn i ofert specjalnych. Kościoły potrzebują pieniędzy do pracy, ale kiedy staje się obsesją, jest to znak chciwości. Jeśli czujesz się winny lub zmanipulowany do darowizny, z frazami takimi jak Bóg cię przeklął, jeśli tego nie zrobisz lub twoje błogosławieństwo zależy od twojej dziesięciny, skończy się. Jezus chwalił biedną wdowę, która dała niewiele, Łukasza dwadzieścia jeden, jeden do czterech, a nie bogaci, którzy dali się pojawić. Przykład, jeśli Kościół wykonuje w kampanię wiary, w których masz presję na przekazanie wysokich wartości, aby otrzymać cud, lub jeśli pastor żyje o odrzutowcu, który Bóg obiecał mu, to nie jest Boga. Czwarta Biblia jest używana jako Magic Recipe Book. Niektóre kościoły pobierają luźne wersety z Biblii i zamieniają je w formuły, aby uzyskać to, czego chcą. Jeśli dasz sto dolarów amerykańskich, Bóg da ci tysiąc dolarów amerykańskich. Lub jeśli szybko dwadzieścia jeden dni, twój ślub zostanie przywrócony. Biblia nie jest podręcznikiem samego siebie, to Słowo Boże, które należy czytać i zrozumieć w swoim kontekście. Przykład, jeśli pastor używa Malachia godzina trzecia dziesięć, przynieś wszystkie dziesięciny do domu skarbu, aby porozmawiać o pieniądzach, ale nigdy nie mówi o następnym wersecie, który pyta sprawiedliwość i miłosierdzie, manipuluje pismo. Piąty strach i poczucie winy są używane do kontrolowania ludzi. Zdrowe kościoły mówią o miłości Boga i łasce. Kościoły toksyczne żyją groźnie. Jeśli się stąd wydostaniesz, demon cię złapie, twoja rodzina zostanie przeklęta, jeśli nie będzie posłuszny lub Bóg tylko słyszy tego pastora. To jest duchowe znęcanie się. Bóg nie kocha nas ze strachu, ale z wyboru. Przykład, jeśli słyszałeś, że tylko w tym kościele ma namaszczenie lub że stąd nie ma zbawienia, jest to znak sekty, a nie kościoła chrześcijańskiego. Szósta muzyka i kult są bardziej pokazami niż adoracją. Nie ma problemu z dobrym zespołem lub wysokiej jakości dźwiękiem, ale kiedy usługa staje się programem, ze światłami, choreografiami i wymuszonymi emochonami, skupienie się na Bogu. Prawdziwy kult no d. Efekty specjalne, ale szczerego serca, Psalm pięćdziesiąt jeden, siedemnaście. Przykład, jeśli pochwała wydaje się bardziej jak koncert gwiazdy popu, a pastor wygłasza motywacyjne przemówienia na środku i nikt nie modli się ani czyta Biblii, to znak, że coś jest nie tak. Siódme, nikt nie może niczego kwestionować. W zdrowych kościołach ludzie mogą zadawać pytania, a nawet nie zgadzać, z szacunkiem. W kontrolowaniu kościołów, które pytania są postrzegane jako buntownicy lub demona. Jeśli zostałeś już upomniany za pytanie o coś prostego, na przykład gdzie to jest w Biblii?
To dlatego, że nie chcą, żebyś sam myśleli. Przykład, jeśli pastor mówi nie czytaj innych książek, tylko moje lub nie badaj, po prostu wierzcie, to jest kontrola, a nie duchowe przywództwo. Jeśli zidentyfikowałeś kilka z tych znaków, nie ignoruj go. Bóg nie chce, żebyś utknął w miejscu, które zniekształca twoje słowo. Pamiętaj, Jezus wydalili handlarzy świątyni, Mateusza dwadzieścia jeden, dwanaście do trzynastu, ponieważ używali domu Boga dla zysku. Dzisiaj wielu robi to samo, ale z pięknymi słowami. Opuszczenie niewłaściwego kościoła nie jest grzechem. Grzechem jest wiedzieć, że coś jest nie tak i nic nie robi. Bóg dał ci rozeznanie, używając tego. Poszukaj miejsca, w którym Biblia uczy się z uczciwością, gdzie miłość jest prawdziwa i gdzie Jezus jest centrum, a nie pastorem, a nie stylem muzycznym, a nie ruchem. Twoja wiara jest cenna. Nie dostarczaj go w ręce tych, którzy chcą tylko twoich pieniędzy, twojej ślepej lojalności lub podziwu. Zbadaj wszystko i zatrzymaj, co jest dobre. pierwszy Tesaloniczan godzina piąta dwadzieścia jeden. Bóg jest po twojej stronie w tym poszukiwaniu.